Kamera na klacie. Dobra, mogę ci teraz zaśpiewać.
Nie no kurwa, proszę cię, daj żyć.
Już nie mogę wytrzymać.
Nawijam.
Kurwa, daj te zielone! Tutaj to dobrze widać, elegancko, patrz.
Zamknę szybko.
Muszę lepiej tak. Tak będzie lepiej dla ciebie. <laughs> I dla wszystkich. Siemanko widzowie Moto Addicts, jesteśmy dziś z Desto na trasie. Mamy ogromną prośbę, zostawcie koniecznie suba i walnijcie w dzwoneczek koniecznie na YouTubie, bo mamy informacje ze statystyk, że wiele, wiele osób nie ma dzwoneczka i potem nie widzi naszych nowych filmów. Także jak chcecie nas oglądać, koniecznie pizgnijcie w dzwoneczek. Lecimy!
I łapka w górę, yo!
Koniecznie.
Wiesz.
Dzisiaj kamera na klacie. Desto ściąga gacie. <laughs>
Ja to się w ogóle przyznam, że mam kombinezon nie do końca zapięty.
Otworzę. No. Drumin też tak robi niby.
Tutaj dotąd tylko.
Ale chyba nie do pępka.
Nie, no co ty.
<laughs> Byś jechał dwie paki, to by tak ci się otwierał.
Tak z 10 centymetrów, nie? Od góry. <laughs> Nie no, jest za gorąco dzisiaj, nie?
No, też bym se delikatnie rozpiął, ale mi się kominiarka mi wyjdzie tu i zaraz będzie plup, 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 plup.
Nie lekko wychodzi, właśnie to jest ten minus, że ta kominiara szybciej wychodzi.
Żeby taka kominiarka była, wiesz jaka?
Najlepsza kominiarka, jaka by mogła być, to jak u tych...
Taka, żebyś przez gacia zakładał, taka długa.
Właśnie, jak dziewczyny mają te takie, nie wiem jak to się nazywa, body, no body, że normalnie od przodu do tyłu połączone i razem z kominiarką na głowę.
Body chyba to się nazywa. Tak. Tak.
<laughs> Także jak ktoś projektuje kominiarki, to polecam coś takiego zrobić, bo to by było luks.
Albo termoaktywkę z kominiarką już.
Termoaktywkę z kominiarką to Bikewolf ma w swojej ofercie takie. Zerknijcie sobie nawet na Bikewolfie, na stronie tutaj, o jest strona Bikewolfa i mają właśnie termoaktywki i od razu masz kominiarkę połączoną z termoaktywką.
Ciekawe, jak to się sprawdza.
No ciekawe, ciekawe właśnie. Ja nie próbowałem jeszcze, ale kiedyś trzeba by spróbować. Muszę dzyndzle schować. O, od bluzy. Od bluzy zawsze jak wam latają dzyndzle od bluzy na kombi, jak zakładacie, poczekaj, bo dziury, to musicie tak, związać jeden supełek blisko bluzy, drugi na końcu i za ten końcowy i pyk pod bluzę i się trzyma i nigdy nie wylata.
Ojej.
Nie wylata nigdy.
Kochana, kocham cię, ja ciebie chcę więcej. Lecimy w gruby dance, czy staleje się, kochana.
Kochana, kocham cię. Fajna w nosie, lecimy z samolotem. Się torolo. Dobra, mogę ci teraz zaśpiewać, bo już przesłuchałem.
Nie no kurwa, proszę cię, daj żyć. Prawy pas.
Później.
I czerwoń.
Co ty, ja to kokainę w nosie mam, jadę.
Ja właśnie widzę, że ty kurwa odpalony.
<laughs> O kurwa.
Oho, już sobie ten nawija.
Już nie mogę wytrzymać. Kurwa, daj te zielone. <laughs>
Ej, slepa! Kurwanego Venoma to nawet nie światła w Płocku słuchają.
Widziałeś? Nie ma gadki ze mną nawet.
Ale chłodniutko, fajnie.
Ale na tym słoneczku chłodniutko. Dobrze, że mamy bluzę chłodzącą Moto Addicts z naszego sklepu.
A.
<laughs> Mów ile mogę.
Jeszcze, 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 go, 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 stop.
<laughs> Poczułem.
No i dobrze, ze mnie byś sobie nie poradził.
<laughs>
Git.
Kurwa. Stopka mi się zwinęła. Czaisz?
Ja pierdolę.
O ja taki stres. Idę do kamery.
No. Celebryto, kurwa.
Dzień dobry. Daliście już suba i dzwoneczek w dzisiejszym filmie, czy nie? Bo jak nie, to wyłączam i koniec.
Pa, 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 pa.
O pani kochana. 70 sekund.
Przedstawiasz do siebie?
Jo.
Szybka akcja. Jakie to dobre dobrodziejstwo, ty odliczające światła. Daj to, weź to odepnij.
No ale po co chcesz to odpiąć?
No chcę coś, weź odepnij, zaufaj mi.
Ale ciężko jest to odpiąć.
Dobra, nie zdejmuj.
Mega dobrze siedzi na tym sklepie.
Wiesz co chciałem zrobić?
No zabrać mi to, no. Się kurwa zabił tu.
Śmiesznie by było, nie?
No zajebiście, jakbym musiał motocykl jeszcze z ronda zostawić.
<laughs>
Żeby slidera szukać w rowie.
Myślałem, że będziesz jarał. Ale spojrzałem, ile masz mięsa i mówię, na pewno nie. Półtora miesiąca i już będzie... Ole, zajebała mi mucha! Centralnie, stary, dostałem tu, nie? Tu!
Tak? Jo.
Centralnie między oczy dostałem z muchy, nie? Może będzie na filmiku widać. Ale jaki strzał, ale jaki fart, nie?
Jo, nauczył się na kamerkę.
I to jeszcze taka obżarta mucha pierdolona.
A ciekawe, czy przeżyła, czy poleciała dalej.
Ja myślę, że dostała ode mnie z barana i nie miała szans na przeżycie.
No, może go puknę, co?
<laughs> Weź kurwa. <laughs>
Czujniki będzie miał. Ja tu pip, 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 pip.
Nie ma czujników.
Nie, nie ma, nie ma. I tak.
Myślałem, że będziesz brał.
Prawej na łuku.
<laughs> Dobra, trzeba spiżać niestety.
Tak.